13 stycznia. Z listu świętego Pawła do Kolosan. Z radością dziękujcie Ojcu, który was uzdolnił do uczestnictwa w dziale świętych światłości. On to uwolnił was spod władzy ciemności i przeniósł do królestwa swego umiłowanego Syna, w którym mamy odkupienie, odpuszczenie grzechów. Poprzez dziękczynienie twoje serce się otwiera. Staje się płomienne, radosne, gotowe przyjąć dar mojej miłości. Wszystko, co moje, należy także do ciebie. Twoim przeznaczeniem jest Królestwo Światłości. Mój dom jest twoim domem. Wyzwoliłem cię spod władzy złego, którego byłeś niewolnikiem, i uczyniłem moim przybranym dzieckiem. Raduj się z tego wybrania. Ciesz się, bo na wieki należysz do mnie. Twoje grzechy płoną w ogniu mego miłosierdzia. Ilekroć przez sakrament spowiedzi obmywasz się w zdroju krwi mojego Syna, stajesz się czysty, wyzwolony z więzów niemocy, wolny od ducha ciemności. Bramy wiecznego królestwa, które nie przeminie, stoją przed Tobą otworem.